Jedziemy.
Byłem dzikim włóczęgą przez tak wiele dni, że puściłem pieniądze na dziwki i drzwi. Dzisiaj wracam do domu, pełny złota mam trzos i zapomnieć chcę wreszcie, jak podły był los.
Śpiewaj.
Już nie wrócę na morze, nigdy więcej, o nie.
O nie!
Wreszcie koniec włóczęgi, na pewno to wiem. Już nie wrócę na morze, nigdy więcej, o nie. Wreszcie koniec włóczęgi, na pewno to wiem. I poszedłem do baru, gdzie byłem nie raz. Powiedziałem barmance, że forsy mi brak. Poprosiłem o kredyt, powiedziała idź precz! Jak możesz, to taki na skinienie co dzień. Już nie wrócę na morze, nigdy więcej, o nie. Wreszcie koniec włóczęgi, na pewno to wiem. Już nie wrócę na morze, nigdy więcej, o nie. Wreszcie koniec włóczęgi, na pewno to wiem. Gdy błysnąłem dziesiątką, to skoczyła jak kot i butelkę najlepszą przesunęła pod nos. Powiedziała żarownie, co chcesz, mogę ci dać. Ja jej na to ty flądro, spadaj za inny bar, już nie wrócę na morze. Nigdy więcej, o nie, wreszcie koniec włóczęgi, na pewno to wiem. Już nie wrócę na morze, nigdy więcej, o nie, wreszcie koniec włóczęgi, na pewno to wiem. Gdy stanąłem pod domem przez otwarte drzwi, zobaczyłem rodziców, czy przebaczą mi. Matka pierwsza spostrzegła, jak się nich wciąż tkwię. Zobaczyłem ich radość i przyrzekłem, że już nie wrócę na morze. Nigdy więcej, o nie, wreszcie koniec włóczęgi, na pewno to wiem. Już nie wrócę na morze, nigdy więcej, o nie, wreszcie koniec włóczęgi, na pewno to wiem. Ole!
Brawo!
Nie!